Miejski Dom Kultury ma zaszczyt ogłosić udaną współpracę z miastami partnerskimi Częstochowy. Lourdes we Francji, Loreto we Włoszech, Pforzheim i Altötting w Niemczech, Mariazell w Austrii, Berdyczowem na Ukrainie oraz Fatimą w Portugalii. Dodatkowo Miejski Dom Kultury w Częstochowie podjął dwustronną bezpośrednią współpracę z Domem Kultury Samoobrazowanie w Primorsku w Bułgarii, w wyniku której podpisano umowę między dwoma bliźniaczymi ośrodkami kultury, które wspierają się w zakresie promowania obu kultur. W ramach międzynarodowych inicjatyw odbyły się u nas liczne spotkania, a także wydarzenia kulturalne, które umocniły więzi między naszymi społecznościami. Występy zespołu pieśni i tańca Miejskiego Domu Kultury w Lourdes i w Primorsku spotkały się z dużym zainteresowaniem i przyczyniły się do promocji kultury i sztuki naszego miasta na arenie międzynarodowej. Wymiana artystyczna i organizacja wystaw, koncertów i prezentacji pozwoliły mieszkańcom Częstochowy poznać i docenić kulturę oraz sztukę miast partnerskich. Ta udana współpraca kulturalna przyczyniła się do wzmocnienia więzi między naszymi społecznościami, a także promocji kultury i sztuki na arenie międzynarodowej. Jesteśmy dumni z tych osiągnięć i wierzymy, że nasza współpraca będzie kontynuowana i rozwijana w przyszłości, przynosząc obopólną inspirację i wzajemne zrozumienie. Zespoły artystyczne z zaprzyjaźnionych miast goszczące na terenie Miejskiego Domu Kultury umożliwiły naszym mieszkańcom bezpośredni kontakt z kulturą i sztuką naszych partnerów zagranicznych.